Posłuchaj uważnie, bo to dotyczy dokładnie ciebie. Tak, właśnie ciebie, kurwa. Nie innych ludzi, ciebie. Nie ma drugiej osoby takiej jak ty. I nie, to nie jest żaden motywacyjny bełkot. Nie sprzedaję ci wiary w siebie. Mówię ci brutalny fakt. Nikt na świecie nie przeszedł tak pojebanej drogi, jak ty ją przeszedłeś. Nikt nie ma twoich ran. Nikt nie ma twoich nocy. Nikt nie zna tych momentów, kiedy siedziałeś sam i w środku się rozpierdalałeś, a na zewnątrz udawałeś, że wszystko git. Ludzi nie było. Było tylko życie, które napierdalało w ciebie bez litości. Ktoś może mówić, też tak miałem. Serio? Może i miał, ale to nadal tylko pierdolona powierzchnia. Wydarzenia mogą wyglądać podobnie, ale to, jak uderzyły w twoje wnętrze, jest absolutnie niepowtarzalne. Twoje ciało reagowało inaczej. Twój mózg inaczej to kodował. Twoje serce broniło się jak dzikie zwierzę przypięte łańcuchem desperacko, wściekle z ostatnich sił. To, co ciebie zjebało, kogoś innego mogłoby nie zadrapać. Coś, co innym zniszczyłoby psychikę, ty wziąłeś na klatę i jakoś dalej oddychasz. Dlatego nikt nie ma prawa porównywać swojej historii do twojej. Masz wzorce, które powstawały, zanim umiałeś nazwać ból. Masz reakcje, które odpalają się szybciej niż myśl. Jeb jak alarm, zanim zdążysz pomyśleć. Masz przekonania wbite tak głęboko, że wyglądają jak prawda, choć są tylko śladami ran, których nikt nie zauważył. Dlatego czasem reagujesz za mocno. Dlatego jedna sytuacja potrafi cię pierdolnąć w środek tak, że ledwo stoisz, a ktoś obok pyta, o co mu chodzi. Bo jego życie było spacerem, a twoje polem minowym. Patrzysz przez własne pęknięte szkło. Ktoś inny ma swoje, ale w innych miejscach. To, co dla niego jest pierdołą, dla ciebie jest detonatorem. To, co dla ciebie nic nie znaczy, jego może połamać na kawałki. Nie chodzi o wyjątkowość. Chodzi o to, że nikt nie szedł twoją ścieżką tą brudną, nocną, popierdoloną, w której musiałeś udawać, że żyjesz, żeby nie paść na ziemię. Nikt nie siedział w twojej głowie, kiedy noc była najdłuższa. Nikt nie czuł twojego strachu, kiedy udawałeś luz. To ty niesiesz konsekwencje swojego życia. To ty płacisz cenę za rzeczy, których nikt nie widział. To ty nauczyłeś się przetrwać w sposób, którego nikt nie powtórzy, bo powstał z twojego bólu. Więc kiedy czujesz, że nikt cię nie rozumie, to nie dlatego, że jesteś trudny, tylko dlatego, że jesteś zrobiony z materiału, którego inni nie dotknęli, bo by im porozrywało ręce. Masz swoją historię, swoje zbroje, swoje popierdolone reakcje, które kiedyś cię uratowały. Masz blizny, które nosisz inaczej niż ktokolwiek. Nikt nie przeżył świata twoimi oczami. Nikt nie oddychał twoim strachem. Nikt nie walczył twoją siłą. I nie każdy ma to rozumieć. Wystarczy, że ty zobaczysz, ile kurwa przeszedłeś i że mimo tego wszystkiego wciąż tu jesteś.